Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.
Więc tu taka sala treningowa. Wszyscy tutaj siedzą przygotowani. Tam to chyba będzie się odbywać. Więc pewnie niedługo się zacznie. Dzień dobry. No, za kim kibicujemy?
Jesteśmy dla Marcina tutaj i wiemy, że wygramy.
No dobra, zobaczymy, nie?
Nasza ekipa cała.
Okej. No tak się czujesz, mów.
Czuję się dobrze, robiłem rozgrzewkę, taka zabawna sytuacja, bo na tyle dziwne robiłem ćwiczenia, że inni bokserzy zaczęli sobie robić ze mną zdjęcia.
A to do czego?
A to taka maska.
I to zakładasz gdzie? Pokaż.
Pas stopy.
Ale to nie jest za małe?
Nie wiem. Jak się za bardzo nie zginie, to zginie się najwyżej. Najwyżej się zginie. Polowie latają kombinery.
No, pokaż, co tu robicie.
No, it's okay. I like it.
A więc jeśli chodzi o walkę, to nie chcę się tutaj jakoś zbytnio tłumaczyć. W każdym razie mój przeciwnik ma stoczonych ponad 100 walk. Są to walki bokserskie oraz w Kung Mei, coś takiego jak w Tajlandii Muay Thai. Również przygotowuję się do Igrzysk Olimpijskich czy do kwalifikacji. Trenuję tutaj ich w Phnompenh, w tym centrum takim olimpijskim. Gość z Kazachstanu, trenuje ich od 3 lat. Jeśli chodzi o mnie, to nigdy nie miałem na nogach butów bokserskich, nigdy nie stoczyłem w ringu żadnej walki, także w ringu byłem po raz pierwszy. Traktowałem to wszystko jako zabawę, jako wyzwanie. A chyba co najważniejsze, to walcząc w Kambodży spełniłem swoje marzenie, a mianowicie wyjście do ringu. No ja dowiedziałem się o walce miesiąc wcześniej. To starałem się przygotować jak tylko mogłem, a jak wyszło, to już zobaczycie za chwilę.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I be doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They can see you can make it believe. But I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts and turn them to a game. Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you find a door. Open it up and finally Explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.
គូអន្តរជាតិទឹកទី2 2.
គូអន្តរជាតិទឹកទី2 2.
Walkę, tak jak pewnie wszyscy wiecie, albo tak jak widać z samego przebiegu tego wydarzenia, przegrałem. Jednak dla mnie to była ogromna wygrana, spełnienie marzenia, pokazanie się i też jakiegoś rodzaju promocja naszego kraju w Kambodży. Także uważam ten wyjazd, no to doświadczenie życiowe za bardzo udane. Każdemu polecam. Nie wiem, czy byłem pierwszym Polakiem, który walczył w jakiejkolwiek walce w Kambodży. Jeśli tak się stało, to na pewno będę bardzo szczęśliwy. Na pewno z tego miejsca chciałbym podziękować Michałowi z Nakupendy, który był, oraz innym Polakom, bo był też Pol, był Staszek, Ewa, Andrzej, Adam, Marek, no i jeszcze kilka osób, których tutaj nie wspomniałem, ale dziękuję za wsparcie, dziękuję za to, że byliście. No myślę, że zarówno dla Was, jak i dla mnie było to niesamowite wydarzenie.
Jak mu idzie?
Świetnie mu idzie, jesteśmy z niego dumni. No emocje są ogromne. No przede wszystkim tamten ma doświadczenie i to w ogóle nie ulega wątpliwości, że to bardzo dużo to daje, ale Marcin jest waleczny. I nawet cokolwiek by się zdarzyło, to i tak wygrał, bo jest pierwszy raz. Jakby miał 30 walk, to by go wciągnął do
នៅទឹកចេញក្រៅ Second out ប្រដាល់សកលអាជីពគូអន្តរជាតិទឹកទី4ជាទឹកផ្ដាច់ព្រ័ត្រ Final round.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go, go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say.
Niezłe wyzwanko, co?
Dobrze było.
No jak?
Dobrze. Spodziewałem się, że będę lepiej walczył, ale kurwa, długie ręce miał.
Ale zblokowany byłeś w ogóle, kurwa.
No nie mogłem, nie mogłem. Next time will be better.
Gdzieś coś cię... Chyba cię zblokowało, nie?
No.
To był dopiero piękna się ręce.
Kolejny dzień. <clears throat> My już jesteśmy po walce. Wracamy z Michałem do domu.
Tak jest.
Niestety, tak jak zapewne widzieliście, <clears throat> walka skończyła się jak się skończyła. Ale no, na deskach nie leżałem, nokautu nie dostałem. No jeśli bym chciał walczyć, <clears throat> na pewno jeszcze dużo rzeczy jest do poprawienia, do nauki. Nie wiem, czy mi życia starczy, ale myślę, że było warto, emocje. Dzisiaj oglądałem z Michałem też przy kawie to wydarzenie wczorajsze i gdzieś tam jestem z siebie dumny. My wracamy do Kampot. My jesteśmy w wegetariańskiej restauracji Viking House Vegetarian.
Pomylili zamówienie, ale ten...
Pomylili.
Takie samo, okej.
Passion fruit, jedzonko. A nie, to nie dla mnie było.
A, czyli jednak ten, nie pomylili.
Michał mówi, że polecasz tą restaurację ogólnie.
No, taki fast food wegetariański, ale dość ładny, nie?
Okej. A jak jeszcze Michała zapytamy, bo moją opinię to pewnie poznacie albo już poznaliście, jak było wczoraj na walce.
Także... Słucham.
Okiem.
No nie no, debiut, nie? Debiut. Różnica tych, doświadczenia przede wszystkim, no nie? Ale był ten. Była wola walki, tylko brakło doświadczenia, nie?
Muszę jeszcze powiedzieć, że bardzo ważne, że Michał był członkiem narożnika.
Tak jest. Nie było mnie widać w kadrze, ale byłem w tym, w narożniku, dokładnie. Podawałem co potrzebne.
Tak. Także ja jestem bardzo wdzięczny Michałowi, że przyjechał, że był w narożniku. Byli też oczywiście Polacy. My pijemy, jemy i jedziemy do Kampotu.
Jedziemy.
Pokażę, przyszło jedzonko.
Oczywiście vegetarian. Jest rosołek, a rosołek Michał to nie jest na mięsie, nie?
No nie, na pewno nie.
Ale mówisz, że najlepszy podobno.
Także po walce?
<laughs> Także mamy ryżyk, mamy jajeczko, mamy warzywa, mamy rosołek. Wszystko jest. A to co to jest?
Sos.
A, sos. My już w busie, a dokładnie w liniach Pacific Airlines.
Jak jest?
<laughs> Ja żartuję. W każdym razie
Prywatny sobie wzięliśmy.
prywatny busik. O tak prezes tutaj, zobaczcie. Prezes prezesów.
4 miejsca sobie kupiłem, żeby <laughs>
4 miejsca wykupił, leży. Wyszliśmy, mówimy, bierzemy całego busa i proszę nas zawieźć do Kampotu. Jedna pani tylko się dosiadła, niestety.
To stewardessa.
Stewardess. Aha, i w połowie drogi będą wydawane obiady. A ja bez okularów wyglądam tak. Także oczko troszkę się...
Dobrze, przynajmniej jest pamiątka.
Pamiątka, tak, pamiątka.
Jakbyś miał całą
Nie no, jest filmy, są filmy. Kurczę, naprawdę, jeszcze raz dziękuję za też pozytywne komentarze. Dziękuję za to, że pojawiło się troszkę osób. Było nas więcej chyba niż Khmerów, którzy oglądali te zawody. Oczywiście mówię o no, osobach, które przyszły dla mnie, bo nie tylko byli to Polacy, bo był i Erik z Francji, był i Paul z Australii. Jeszcze byli też Polacy z Khmerami, z dzieciakami też, którzy mieli polskie flagi, polskie barwy. Także bardzo miło. Myślę, że tam jeszcze powrzucamy jakieś fotki, jakieś zdjęcia, bo tego trochę jest. No i co, my <clears throat> lecimy do Kampot, tak jak wcześniej mówiłem. Trochę pobijany, posiniaczony, zachrypnięty, ale jeszcze tak jak raz mówię, było warto. Jestem cały i lecimy dalej.